Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Minecraft klasycznie. Po ostatniej porażce zdobyłem troszeczkę materiałów takich podstawowych, skoczyłem sobie po, po żelazo, żeby przygotować na odcinek kilka narzędzi i, i postanowiłem wyruszyć jeszcze raz, tym razem może się uda. E, Jeszcze raz ruszam przed siebie, tym razem tam za, za kościółek, przejdę obok kościółka. I może tym razem nam się powiedzie zdobycie jakichś diaksów, ewentualnie zdobycie jakichś innych ciekawych miejsc. No bo, bo ostatnio to była po prostu porażka. E, pobudowałbym sobie troszeczkę, bo ostatnio nie buduję w, na Minecraft klasycznie, ale powiem wam, że po wybudowaniu Wyzimy na sześciennym globie po prostu nazwę to po ludzku, żygać mi się chce budowaniem. Ale spokojnie, już niedługo może mi przejdzie i będę... O, chodź tu owieczko, chodź, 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 bo ty mi dasz popusiańsko. Dziękuję. Oj, kurczaczek też mi da popusiańsko. No chodź tu, kurczaczku. I zabiłem kurczaczka. Dobra, mm, wiem, że surowe, ale jakoś trzeba żyć. O nie, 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 zatrułem się kurczakiem, szlak by to trafił. Eee, dobra. Będę musiał to jakoś przeżyć. Patrzcie, co tu mamy. Zniknęła mi... Zniknął mi obrazek. Ale bezdom. I dalej nie mam nic do jedzenia. No dobra, to szukamy dalej. Najpierw jedzonka. Dopiero potem... Domek wiedźmy. Obok mnie. Ale fajnie. Ciekawe, czy wiedźma jest w środku. A ja taki nieuczesany. <laughs> No, no dobra, żarty żartami, ale by mnie teraz zabiła, bo ja jestem kompletnie do tego spotkania nieprzygotowany. Trochę rozwalimy ten domek. No dobra, nikogo nie ma. Ale zawsze spoko, bo y, tą wanienkę, <laughs> czy jak zwał, tak zwał, zawsze można do czegoś wykorzystać w domku. Zawsze to już jakaś zdobycz, a z tego co kojarzę, to tego się nie da skraftować w żaden sposób. Także coś fajnego sobie odkryłem. <gasps> Króliczko zajączek! Oj, i znowu spadek F P S-ów. Dobra, mam jakieś szamańsko.
A tam czarny króliczek. O, to szamańsko z króliczka to daje nawet, zobaczcie, dwa ten, dwa, dwa, dwa jedzonka nawet surowe. Zawsze spoko. O, creeper, no z ciebie to raczej nie będzie jedzonka. Tylko mi tu nie wybuchaj. No, dawaj, umieraj, gościu. A ciebie będzie nieco łatwiej zabić. Dobra, ty też dajesz jakieś tam jedzenie. O, dwa króliczki do zabicia. Ja rozumiem, że buntowaliście mi się w komentarzach, że zabijam biedne, bezbronne króliczki. No ale albo one, albo ja. Jak ich nie zabiję, to nie przeżyję, bo nie będę miał co jeść. Tak w skrócie. I ja już nawet nie mogę biegać. O, no dobra, małego króliczka to nie będę zabijał, bo i tak mi mięsa nie da. Niech se podrośnie. To da mi w przyszłości. Ale starego królika, o jest, dał. Fajne to ich mięso. Wow, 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 pająk, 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 pająk. Siemasz, gościu. Ła! Dobra, wszystkie? Wszystkie. Ua! Już dawno nie grałem sobie tego po prostu na survivalu. Strasznie tu dużo was. Szkieletów i innych. Jednak daję półtorej. No i to taki to jest zawsze więcej niż jakiekolwiek inne mięso. Dobra, no ciebie nie będę zabijał. Dobra, schodzimy do podziemi, bo to... Ale w podziemiach nie ma nic do jedzenia. Purpose, myśl! Najpierw trzeba zdobyć szamanie, dopiero potem myśleć o schodzeniu do podziemi. Wiedźma. No nie wiem. Dobra, raz się żyje, najwyżej zginę. No, umieraj. Szmato! Ha! Zabiłem wiedźmę. Ale była prosta do pokonania. Kto by się spodziewał. A tam było papusiańsko. Idę po papusiańsko. Strasznie szybko mi ten głód spada. Znaczy, no na jedzenie, bo głód to rośnie. Hy. No nie wiem, czy to był taki dobry pomysł pójść w nocy. Za to mam dużo skór już z yy, króliczko-zajączków. Mhm. No kurde, no i trafił mnie, tak? No cham i bydle i prostak. Kurde, no nie za dużo was tu? No trochę was dużawo. Wow, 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 wow. Dobra, strefę założymy im. Fucking! Co jeszcze?
No ile razy mam... No! Co jest? Wow. No dobra. Przeżyłem. To sukces. Dawaj jedzenie. No tak. Razem to nie za dużo tego jedzenia. Gdzie jesteś, pająku? Co, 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 co? Czemu go nie... Co, lagi? Serio? Lagi na single player? To już przechodzi ludzkie pojęcie. Nie, no ten głód mi zdecydowanie za szybko spada. Tak nie może być. Ja protestuję. Hmm, hmm, hmm. Nawet nie mam sprintu już. Nie no, coś muszę wymyślić. Muszę coś wymyślić, bo tak to się nie da grać. Straciłem wtedy całe pożywienie, które... Nie, przecież ja mam jeszcze obok tego. Dobra. Nie lubię creeperów jak jasna cholera. Eee, dobra, dużo, dużo was tutaj potworasów, a mało, mało was jedzonko, jedzonko ro- robiaczy. Chyba trzeba będzie wrócić do domciu. No, dobra, tam widzę jeszcze jednego. Dobra. Fucking! Zaraz umrę. Tak to się skończy. No kurde, a te króliczki takie młodziutkie jeszcze, no czemu nie jesteście już stare, spasione i dające dużo żarcia? Dobra, wiecie co? Nie ma co pitolić. Trzeba zaźryć Rotten Flesh. Na World of Death to było jedyne źródło pożywienia przez dłuższy czas. No. Dobra, tam widziałem jeszcze jednego owca. Co, zajdę ja dzisiaj do tych podziemi? Słyszę cię, słyszę cię. O, jeszcze dwie owieczki, ale fajnie. One dają dużo mięcha. I to fajnego mięcha. <gasps> Ile owieczek, ile króliczków, ile żarcia, ile szkieletów. Mhm. Dam im radę. Dobra, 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 jestem najedzony, czyli życie mi będzie rosło. Dobra, najpierw tego szkieleciaka trzeba za za zarąbać. Bo on mnie będzie z daleka jeszcze creeper. Fucking! Fuck!
Hardcore totalny. No nie, jeszcze tam wiedźma. Dobra, gdzie ten cholerny dzień jest? Gdzie jest cholerny dzień? Ja chcę dzień. Kto tu do mnie idzie? Słyszę człapanie. Dlaczego to życie tak wolno wraca? Dawajcie mi mięcha, dawajcie mi mięcha. Kurde, cholerny zombiak. Jest, dzień się robi, dzień się robi, dzień się robi. Dobra, tu chyba będę bezpieczny. Może zaczekam tu, aż się zrobi dzień, a tam jest tyle mięsa, tyle króliczków. Dobra, ale jeszcze ty mi się podobasz, chodź tu. Dobra, dwa mięska, fajnie. Fajne to mięso jest. Ciekawe, czy je można jakoś rozmnażać, bo przydałoby mi się rozmnożyć je. Pełne życie. Wow. Nad, nastał dzionek. Dobra, dobra, mam mięcha. Mam szkieleta! Dobra. Umierajcie, umierajcie paskudy, a ja tu sobie nazbieram żarła i mogę zejść do podziemi. Napiszcie mi w komentarzu, czy można je jakoś rozmnażać, bo jeżeli można, to ja sobie je chętnie ściągnę do siebie. Przypuszczam, że marchewkami można je rozmnażać. Jak królik to marchewka, nie? Eee, what's up, tak? Dobra. Trzeba znowu zjeść trochę paskudnego mięcha. Przywrócić życie. Zdobyć go jeszcze trochę. I możemy ruszać do podziemi. O, ile tu expa sobie leży, tak samo pas. Mhm. Mm, paskudne creep. O, jaskinia. O, kurczak. No dobra. Tam kolejny kurak. Na razie trochę mięsa mam, najwyżej się rotten fleshem będę wspomagał. Ła! Eee. Nie tak to miało wyglądać. Dobra, wspomogę się rotten fleshem. Hmm, musiałem się zarazić. Dobra, jakaś jaskinia. Wyglądała kozacko z daleka. Hmm. Ja tu znowu prędzej umrę niż cokolwiek zdobędę. Odwalcie się ode mnie, szkielety. Fucking!
Który to poziom? sześćdziesiąty trzeci jeszcze za wysoko. Trzy creepery, no chyba sobie ze mnie jaja robicie. Którędy by tu pójść? No w tą stronę nie. Dobra, idę na te creepery. Trudno, uhaha. Niech się dzieje co chce. No nie zaraź się, proszę. No kurde no. Przecież wiem, że potrafisz się nie zarazić. No chodź tu, creeperku. Wybuchnij co tam na dole. O, dziękuję. Pięknieś to uczynił. Więcej was tu Bozia nie miała? No wybuchniecie. Wybuchajcie, wybuchajcie. Dziękuję. Tu fuck, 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 fuck. Fuck! Fuck! Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I trzymajcie się. Cześć.